Saluto cordialmente i polacchi. In
Serdecznie pozdrawiam wszystkich Polaków.
particolare esprimo la mia vicinanza ai giovani che si uniscono nella veglia di preghiera e di lode nell'ambito della ventiquattresimo incontro di giovani Lednica duemila.
Szczególne wyrazy mojej bliskości kieruję do młodych, którzy jednoczą się na modlitewnym czuwaniu i uwielbieniu w ramach dwudziestego czwartego Spotkania Młodych Lednica dwa tysiące.
Questa volta in pochi potranno radunarsi fisicamente accanto alle fonti battesimali della Polonia, ma tanti potranno partecipare attraverso i mezzi di comunicazione.
Tym razem tylko niewielu będzie mogło fizycznie zgromadzić się w pobliżu źródeł chrzcielnych Polski, ale liczni będą mogli w nim uczestniczyć za pośrednictwem środków przekazu. Wszyscy razem dziękujcie Bogu za dar Ducha Świętego, który ożywia we was entuzjazm wiary i czyni was świadkami radości tych, którzy starają się żyć w świetle Chrystusa zmartwychwstałego.
Tutti ringraziate Dio per il dono dello Spirito Santo che anima l'entusiasmo della fede, rendendo testimoni della gioia di quanti cercano di vivere nella luce di Cristo risorto. Vi accompagni il patrono di questi incontri, San Giovanni Paolo secondo, cui quest'anno celebriamo il centenario della nascita.
Niech towarzyszy wam patron tych spotkań, święty Jan Paweł drugi, którego stulecie urodzin świętujemy w tym roku. Przyjmijcie za swoje jego motto Totus Tuus
Fate vostro il suo motto, Totus Tuus.
i jak on przeżywajcie waszą młodość, całkowicie zawierzając siebie Chrystusowi i Jego Matce, abyście z odwagą postępowali ku horyzontom przyszłości.
Come lui vivete la giovinezza affidandovi a Cristo e alla sua madre per proseguire con audacia verso gli orizzonti del futuro. Durante il vostro incontro farete un gesto coraggioso, darete la benedizione ai vostri genitori.
Podczas waszego spotkania dokonacie dość śmiałego gestu. Pobłogosławicie swoich rodziców.
Fatelo come umile gesto di amore e di gratitudine filiale per il dono della vita e della fede.
Zróbcie to w pokornym geście miłości i wdzięczności za dar waszego życia i wiary.
Mi unisco nella preghiera e vi chiedo, pregate anche per me.
Jednoczę się z wami w modlitwie i proszę was, módlcie się także za mnie. Niech Bóg wam błogosławi.
Dio vi benedica.